Co tam widać? O, żarcie jedzie.
osiemnaście pięćdziesiąt cztery.
Staszek, palisz.
Nie.
Stop, jeszcze raz. Kochani, bądźcie czujni.
Ale nie paliłam teraz.
osiemnaście pięćdziesiąt osiem.
I co to jest? Tylko kapusta?
Garnek matka kazał, to przywiozłem.
A niby co mamy z tym zrobić?
Jak to co, panie poruczniku? Bigos ugotować.
Zbuju, zrób coś z tym.
No co jest? Bigos pierwsza klasa, panowie.
osiemnaście sześćdziesiąt pięć.
Zbuju, zrób coś z tym.
No co? Bigos pierwsza klasa będzie, panowie.
osiemnaście siedemdziesiąt trzy.
Cisza, proszę. Akcja!
No ale co? No ale co? Z samej kapusty?
Mamut, ty masz zasadniczy feler. Jesteś mało elastyczny.